Gdy modlimy się z Maryją, niebo się przybliża. Przygotuj się na pokój. Witaj w serii Modlitwa z Maryją. Maryjo, Matko, która płaczesz w ciszy. Ile razy łzy spływają, gdy nikt nie patrzy. Ile bólu skrywanego w sercu, bez natychmiastowej pociechy, bez objęć, bez słów, bez wyjaśnień. Dziś łączę się z Tobą, Matko ukrytych łez, bo i we mnie tkwi płacz duszy. Łzy, których nikt nie rozumie, cierpienia bez nazwy, momenty, gdy wszystko we mnie się rozsypuje. Ale gdy widzę Cię pod krzyżem, stojącą, z oczami pełnymi łez i rozdartego serca, rozumiem, nie jestem sam. Twoja macierzyńska boleść mnie przytula, Twoja obecność mnie pociesza. Nie uciekałaś przed bólem, nie ukryłaś się przed cierpieniem syna. Pozostałaś tam, stojąc, gdy wszystko wydawało się skończone. Maryjo, naucz mnie nie uciekać od własnego cierpienia. Naucz mnie przyjmować mój ból bez buntu, płakać, nie tracąc wiary, cierpieć, nie twardniejąc. Niech każda łza stanie się modlitwą, każdy smutek ziarnem nadziei. Matko ukrytych łez, zbierz moje łzy w ukryciu wylane i zanieś je do Boga jako cichą modlitwę. Przemień mój ból w współczucie, mój płacz w wewnętrzną siłę. Ile razy uczono mnie ukrywać łzy, udawać, że wszystko jest dobrze, ale Ty uczysz mnie, że płacz jest święty, że złamane serce nie jest słabością, lecz miejscem, gdzie może zamieszkać Bóg. Maryjo, naucz mnie nie bać się mojej wrażliwości, rozpoznawać swoje słabości bez winy. Twoje łzy obmyły drogę Kalwarii i stały się źródłem pociechy dla cierpiących. Niech mój płacz stanie się rzeką, która niesie ulgę innym. Niech mój ból zbliży mnie do tych, którzy też płaczą, a otrzymane pocieszenie potrafię dawać tym, którzy już nie mają siły się modlić. Maryjo, trzymaj mnie za rękę w ciemnych dniach, gdy serce boli, a dusza jęczy. Bądź przy mnie, gdy nikt mnie nie rozumie, gdy słowa zawodzą i tylko cisza macierzyńskiej miłości może mnie przyjąć. Nie pozwól, bym zagubiła się w goryczy, ani bym utonął w smutku. Przypominaj mi, że łzy mają kres, że noc przemija, a poranek nadchodzi. Matko ukrytych łez, naucz mnie, że nawet w najgłębszym bólu Bóg jest przy mnie i że żadna łza nie jest zmarnowana w oczach nieba. Amen.